Aloha dziewczyny, cześć, witam Was na Stosunkowo. Jeśli się nie znamy, ja mam na imię Maxi, cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli zostaniesz ze mną na dłużej, dopisuj się do reszty fantastycznych kobiet. Dziewczyny, dzisiaj e, bierzemy na tapetę pewność siebie. Zaczynamy. Pytanie, od którego dzisiaj zacznę. Dlaczego miałabyś mieć pewność siebie? Jak myślisz? Dlaczego? Dlaczego miałabyś się czuć pewną siebie kobietą? Jak wygląda Twoja rutyna? Jak wyglądają Twoje dni? Co do siebie mówisz? Co o sobie myślisz? Co robisz? Kim się stajesz i z kim się zadajesz? Zobaczmy takich ludzi, jak na przykład McGregor, czyli zawodnik M M A. On mówi o sobie, że on nie ma konkurencji, nie ma nikogo lepszego. Ale co stoi za tym? Codzienny trening. Trening, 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 trening. Muhammad Ali. I am the greatest. Jego słowa. Afirmacje. Ale za tym idzie trening, trening, trening. Jak wygląda Twój trening? Jaki jest Twój cel? Słuchajcie, dzieciaki, my się stajemy takimi myślicielami. My bardzo dużo myślimy, bardzo dużo czujemy, ale pewność siebie nie jest następstwem myśli ani emocji, jeżeli nie idą za tym wszystkim działania. Ja Wam już kiedyś mówiłam, że tak naprawdę, oczywiście mój telefon, tak, bardzo Was przepraszam. Tak naprawdę, dzieciaki, my musimy trenować pewność siebie tak, jakby to był mięsień. Każdego dnia mamy jakiś cel, duży, rozbijamy go na mniejsze. Rozbijamy na cele każdego dnia, trzy, pięć. I praktykujemy. Musimy się temu oddawać, musimy się tego, temu poświęcać. I tutaj jest kolejna kwestia, w, w sprawie której do mnie dzwonicie. Nie mam motywacji, Maxi, nie mam determinacji, ja taka już jestem. Nie jesteś taka. Nie jesteś taka. Tylko stałaś się myślicielem, a nie działaczem. I teraz myśliciel poświęca bardzo dużo czasu i energii na analizę i bardzo dużo poświęca też uwagi temu, że nie dzisiaj, że dzisiaj nie mam humoru, dzisiaj mi się nie chce, dzisiaj jest zła pogoda, od jutra, nie mam butów, nie mam y, wystarczającej wiedzy, nie mam wystarczających umiejętności, żeby to zrobić. I zobaczcie, my jesteśmy myślicielami. Naprawdę, gdyby za to płacili, to myślę, że większość społeczeństwa naprawdę nie miałaby nic w ogóle y, przeciwko tej inflacji. <laughs> Ale niestety, muszą być działania. I teraz, kiedy my podejmujemy decyzję, że mamy jakiś cel i rozbijamy go na mniejsze cele, to zamiast poświęcać tylu, tyle uwagi e, myśleniu o tym, czy realizować cel, czy nie, to ten etap mamy zamknięty. My mamy podjętą decyzję i przemyślaną, że to jest cel, do którego ja dążę.
Więc później co robimy? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, rakieta startuje. Czyli każda rzecz, która zbliża mnie do realizacji tego celu, to nie jest rzecz, nad którą ja się już zastanawiam, tylko ja to po prostu wykonuję. Ja się nie pytam siebie, czy mi się chce, czy mi się nie chce, czy ja mam dobry dzień, czy pada, czy jest zimno. Ja biegam. Jest zima, kupuję ciepłe leginsy i biegam. Jest ciemno, okej, wybiorę trasę bezpieczną, ale ja biegam. Rozumiecie? Chcący znajdzie sposób na to. I to jest tylko i wyłącznie to, bo pamiętajcie, motywacja jest kapryśna. Nie możemy oczekiwać, że motywacja jako stan emocjonalny utrzyma się non-stop, bo dobrze wiecie, że emocje się zmieniają. I uwierz mi, McGregor czy Muhammad Ali na pewno mieli dni, w które im się nie chciało trenować. Ale szli i trenowali, nie dyskutowali ze sobą. To jest też koncepcja parentingu, w którym ty nie jesteś rozwydrzonym dzieckiem i ofiarą okoliczności, bo dosyć tego płaczu, bo nikt nam nie pomoże, nikt nam nie odwali roboty za nas, nikt nie przyjdzie i nie zmieni twojego świata. Ty zmieniasz swój świat. Więc musisz się czasami zachować jak swój własny rodzic, który nie słucha płaczu dziecka, tylko rozkazuje sobie, słuchaj, to jest twój cel. Idziemy, działamy. Porównując trening pewności siebie z treningiem na siłowni. Nie trenowałaś całe życie i nagle idziesz na siłownię, wiesz, pięć razy w tygodniu, dwa, y, dwie godziny dziennie, podnosimy z dnia na dzień pięć kilo więcej, pięć kilo więcej. No nie, nie rób tego. To jest nierealne, więc cel niech będzie realny. Niech to będzie piętnaście minut spaceru codziennie, który będziesz wydłużała. Niech to będzie trening delikatny. Weź sobie trenera, który w-, pomoże Ci wdrożyć te wszystkie techniki. Na spokojnie, nie miejmy, słuchajcie, nierealnych celów. To jest doskonałe przełożenie na diety. Bierzecie sobie dietę tysiąc kalorii albo pięćset kalorii, albo w ogóle głodówkę sokową. Macie bardzo, bardzo nierealny cel, bo organizm będzie walczył, to nie jest stan normalny, jest to bardzo trudne do utrzymania, mroczki przed oczami, ciemno się robi, kręci się w głowie, ale nie, ten cel, bo ja teraz muszę, bo ja właśnie teraz Maxi nagrała film i mam taką motywację, to wezmę sobie taki cel naprawdę gruby. Nie rób tego. Niech twój cel będzie realny, bo co się dzieje, kiedy my e, stawiamy przed sobą takie cele, które są bardzo nierealne i bardzo trudne? Wówczas, kiedy coś nie pójdzie po naszej myśli, wpadamy w, w taki e, cykl myślenia o sobie: jestem porażką, znowu mi się nie udało, który to już raz, do bani. I teraz mamy takie nieprzyjemne emocje. Co z nimi robimy? Zazwyczaj zajadamy, więc po jednym ciastku zazwyczaj jest drugie, cała paczka piegusek i idziemy po drugą paczkę, bo to już i tak jest bez sensu.
I podnosimy się z tych niewygodnych emocji jedzeniem, a zaraz wpadamy jeszcze w większy dół, bo mamy teraz już konkretny wyrzut sumienia, bo zjadłam tysiąc kalorii nadprogramowo. Więc tak naprawdę celem jest nie dopuszczać do tego poczucia winy. Jeżeli my nie dopuścimy do poczucia winy, to my nie będziemy potrzebowały czegoś, co nas wyciągnie z tego poczucia winy. Więc trochę luzu psychicznego, cel realny, bo jak ty będziesz jadła troszeczkę lepiej, troszeczkę zdrowiej, troszeczkę mniej, to ty utrzymasz się w tej diecie i ty będziesz się czuła spokojna. To nie będzie koniec świata, jeżeli zjesz pieguska, podsumujesz sobie kalorie, dobra, to pójdę dzisiaj na piętnaście minut dłuższy spacer. Tyle, nie ma żadnych dramatów, tu się nic nie wydarzyło. Kolejna kwestia, która bardzo Ci pomoże w budowaniu pewności siebie. Zaakceptuj, że dyskomfort jest absolutnie naturalnym stanem rzeczy, jeżeli chcemy jakąkolwiek zmianę. Każda zmiana to jest ryzyko, wiąże się ze strachem. Zaakceptuj to, że dyskomfort jest naturalny, normalny i to jest jedyny tak naprawdę czynnik, który powoduje progres, zmianę. Teraz, jeżeli my się odważymy, to co, to, co jest dyskomfortowe dzisiaj, poprzez praktykę i zdobywanie umiejętności stanie się komfortowe. Dyskomfort z czasem zamienia się w komfort wraz z praktyką. My bardzo często mylimy brak umiejętności z brakiem praktyki. Wydaje nam się, że my po prostu nie potrafimy czegoś i koniec. Każdy na początku nie ma umiejętności. Każdy zaczyna od tego samego punktu startowego. Więc pierwszy krok, za nim drugi i w ten sposób budujemy ten mięsień pewności siebie. Ale nie możemy pytać się siebie, dlaczego ja nie jestem pewna siebie, albo mówić sobie, ja po prostu nie jestem pewna siebie, ktoś tam jest, bo jest, a ja po prostu nie jestem. Pamiętajcie, że my w większości przypadków poznajemy fasadę człowieka i maskę, którą on zakłada. Najczęściej ludzie zakompleksieni zakładają maskę bardzo pewnych siebie ludzi. Zobaczmy na ludzi toksycznych. E, tutaj a propos toksyczności, ktoś mi napisał e, w sumie bardzo ciekawy komentarz, z którym się zgadzam, więc wrzucę tutaj taka dygresja, wiecie jak to ja. Rzeczywiście nie ma ludzi toksycznych, taki dostałam komentarz. Możemy tak powiedzieć, ale dla ułatwienia w moim kontencie będę dalej tak mówiła. Dlaczego nie ma ludzi toksycznych? Dlatego, że tak naprawdę dynamika między nami może być toksyczna. Kiedy spotkają się dwie strony, które umożliwiają sobie nawzajem akurat tą dynamikę. E, więc możemy powiedzieć, i tutaj się zgodzę z Tobą, e, dostałam od Ciebie komentarz, więc odpowiadam w takiej formie. Mm, mogę się zgodzić, że nie ma ludzi toksycznych. My mamy różne traumy, my mamy, wiecie, jesteśmy um, z bagażem różnym i ten bagaż w różny sposób oddziałuje na nas. To też na pewno tutaj będzie miało znaczenie y, nasze uwarunkowanie. To też ma znaczenie.
Czyli genetyczne uwarunkowanie. Bo jeden człowiek, który ma na przykład rodziców e, takich i takich, wyrośnie na osobę A, e, a inna osoba w tych samych okolicznościach wyrośnie na osobę B. Dzieci alkoholików mogą stać się alkoholikami, a mogą stać się ludźmi, którzy nigdy e, nie chcą mieć nic wspólnego z alkoholem. A wracając do tematu głównego, nie możesz zadawać sobie pytania, dlaczego nie jestem pewna siebie, jeżeli nie robisz nic w kierunku bycia pewną siebie osobą. Pewność siebie to nic innego jak zaufanie do siebie, że ja sobie coś obiecuję i ja to robię. I jak zrobisz tego dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, to uwierz mi, że nawet jak usłyszysz coś na swój temat nieprzyjemnego, to będziesz miała taką reakcję, mech, wiesz. A mi to lotto. No, frytki do tego? No serio. Bo jeżeli ja jestem przekonana o tym, że e, jestem wysportowana, bo uprawiam sport każdego dnia, to jak przychodzi do mnie osoba i mówi, ty to w ogóle chyba ze sportem nie masz nic wspólnego, to ja się uśmiecham pod nosem i mówię, no, no nie mam. No i jest git. I wszyscy są zadowoleni. Ale ja nie wracam do domu, nie zamykam się w pokoju i nie płaczę, bo ja się fantastycznie ze sobą czuję, ale ja wkładam w to pracę. Więc jaka jest Twoja dziedzina i jak często praktykujesz, jak wygląda Twoje życie, jak wygląda Twoja rutyna, kim się otaczasz, kim się stajesz. Dodatkowo radzę naprawdę z całego serca mieć rutynę dotyczącą poranków i wieczorów, dlatego że te momenty w ciągu dnia segregują nam umysł i myśli. I mamy inny start w dzień, kiedy ja wstaję, kozieradka, krem, spacer, siłownia, wracam, shake, medytacja, afirmacje. Mówię do siebie, do lustra. To jest zupełnie inna bajka, kiedy ty mówisz sobie do lustra, jesteś fantastyczna, jesteś genialna, jesteś kobietą sukcesu. Afirmacje plus działania. I wtedy mamy naprawdę niesamowitą pewność siebie. Wieczór, spacer, spacer numer dwa, bardzo często robię dwa spacery dziennie. Ehm, joga, rozciąganie, medytacja, ale taka bardziej z intencją dziękczynną powiedzmy, czy też po prostu modlitwa bardziej dziękczynna. E, I zupełnie inny vibe. Czasami robię sobie spa, czasami robię coś bardziej pod kobiecą energię, prysznic, sole kolorowe. Ja to wszystko uwielbiam, więc ja sobie robię różne maseczki, zabiegi. Kocham to, to sprawia, że ja się czuję kobieco ze sobą. Więc mam taką, ta, taką rutynę poranną i wieczorną, która segreguje myśli i która mnie nastraja w taki sposób, że jak idę spać, to naprawdę czuję się bombowo. Kolejny aspekt, e, bardzo też ważny, kiedy mamy taką rutynę i jednego dnia coś odbiega zupełnie od normy, jest okej.
Dlaczego to jest okej? Dlatego, że słuchajcie, bycie na siebie złą za cokolwiek w ogóle nie robi nam nic, e, nic dobrego. Ostatnio byłam chora. Byłam chora dwa tygodnie. I nie mam wyrzutów sumienia, że czegoś nie zrobiłam, nie czuję się winna, nie czuję się przegrywem. przegrywem. Dlaczego? Dlatego, że ja siebie kocham. I ja rozumiem, że mój organizm nie ma siły, nie ma energii. Muszę to wszystko odbudować. Moje ciało jest bardzo ważne i teraz ja daję czas mojemu organizmowi, żeby doszedł do siebie bez wyrzutów sumienia, bez winy. Ile z nas ma poczucie e, winy w momencie, kiedy jesteśmy chore i nie możemy pracować? Przestańcie. To nam nie służy. Trzeba siebie kochać i pozwolić sobie na ten moment. A jak tylko czujemy się lepiej, powolutku wracamy do naszej rutyny. Więc dziewczyny, to wszystko też jest kwestia zdrowego rozsądku i balansu. Ja naprawdę nie jestem z obozu tych mentorów, którzy mówią ci, musisz, bo się, wiesz, uduś się, postaw wszystko na jedną kartę i biegaj, wiesz, leje ci się z nosa, kichasz, ale biegaj. Nie, luz. Im więcej masz luzu w sobie, to jest y, tutaj metafora, wiesz czego? Kobieta, która się stara o dziecko i nie może zajść w ciążę i ma już w sobie tyle tego strachu, tyle tego stresu, a jak odpuszcza to, co się dzieje, nagle wszystko się układa. U mnie tak było z odchudzaniem się. Kiedy się odchudzałam, bo chciałam schudnąć, bo miałam problemy z hormonami i przytyłam, i przytyłam dziesięć kilo i nie mogłam sobie z tym poradzić i jeszcze mój były spotkał mnie na imprezie i powiedział mi, no popatrz na siebie, jak ty teraz wyglądasz. Jak byłaś ze mną, to ty wyglądałaś dobrze. Moje serce pękło, bo ja wiedziałam, że ja robię absolutnie wszystko, żeby schudnąć i co? Nic. Stres. Odpuściłam w pewnym momencie, bo już nic nie działało. Słuchajcie, byłam dziesięć dni na sokach, nie jadłam nic, tylko soki. Weszłam na wagę, waga nie drgnęła. dziesięć dni na sokach, słuchajcie, waga nie drgnęła. W tym momencie pomyślałam sobie dosyć. Dosyć tego świrowania. Ja teraz, jeżeli nie mogę być chuda, to chociaż będę zdrowa. I zaczęłam jeść tłuszcze i zaczęłam po prostu jeść, nie karać się za to psychicznie, tylko czuć się dobrze ze sobą, bo to jest moje, moje ciało, to jest jedyne ciało, jakie mam na to życie. Więc pomyślałam sobie, chociaż doprowadźmy te hormony do normy. Bum! Było sześćdziesiąt cztery, teraz jest pięćdziesiąt trzy kilo. Da się, da się, ale to jest luz w głowie. To też jest ta kwestia balansu między luzem i byciem dobrym dla swojego organizmu, a stawianiem sobie celów i nieodpuszczaniem, chociaż bierzemy pod uwagę, że może być step back, że może być e, jakieś wydarzenie, którego nie jesteśmy w stanie przewidzieć, tak jak pandemia, tak jak wojna, gdzie wielu z nas nacisnęło sobie pauzę w życiu i poleciało pomagać.
Zobaczcie, to wszystko jest sztuka życia, bardzo trudna, ale musimy być jak woda. Pamiętacie, to jest jedno z moich ulubionych powiedzeń Bruce'a Lee, jak woda. Do jakiego naczynia jej nie wlejesz, ona się doskonale dostosuje. Im szybciej, tym lepiej dla nas. Pamiętaj, że bardzo łatwo będzie Ci wdrożyć e, osobę, którą chcesz się stać, jeśli najpierw ją wymyślisz w głowie i będziesz miała jasny, klarowny obraz tego, jaką kobietą chcesz być. Bardzo dużo osób najpierw sobie wymyśliło, kim chcą być, a później dążyło do tego poprzez powtarzalność zachowań, które wykazywałaby ta osoba. Na przykład mamy Anthony'ego Robbinsa, który jest jednym z największych mentorów na tym świecie. Obudź w sobie olbrzyma na przykład. I on najpierw wymyślił, jakim on chce być mężczyzną. Później zastanowił się, jak ten mężczyzna żyje, co robi na co dzień, jaką ma rutynę, jak, jak mówi, kim się otacza. I potem stał się tym mężczyzną. Można powiedzieć, fake it till you make it, jest takie powiedzenie. Czyli udawaj, aż ci wejdzie w krew. I jest w tym bardzo dużo prawdy, słuchajcie. Na tej zasadzie działają afirmacje. Przekonujemy nie tylko świadomość, ale i podświadomość poprzez powtarzanie każdego dnia czynności, tak jak z jazdą autem. Pamiętacie? Niektóre z Was pamiętacie te odcinki. Mówiłam Wam już o tym, jak działa podświadomość, więc trzeba jeździć autem codziennie, żeby to jeżdżenie autem było czynnością, o której praktycznie nie myślimy. Przestań być ofiarą okoliczności, przestań zwalać na pogodę, przestań oczekiwać, że będziesz miała kiedyś motywację, która będzie trwała każdego dnia na przestrzeni tygodni i miesięcy. Przestań myśleć i zacznij działać. Serdecznie zapraszam Cię na kurs Zła Dziewczyna, kurs napisany z myślą o za dobrych dziewczynach. Kurs dotyczący randkowania od A do Z. Zapraszam Cię serdecznie, jest już dostępny. Bonusowo dostajesz kurs Reset, czyli kurs, w którym pracujemy nad Twoim wnętrzem. Bardzo fajne połączenie. Zapraszam Cię również na konsultacje, jeżeli chcesz przegadać ze mną jakieś kwestie, które spędzają Ci sen z powiek. Kobiety, całuję Was serdecznie, pozdrawiam Was z Hiszpanii i zapraszam Was na następny odcinek, a tymczasem działaj!